Mezoterapia jest to zabieg polegający na wstrzykiwaniu substancji biologicznie czynnej w głębsze warstwy skóry za pomocą specjalnego pistoletu. Mezoterapia jest to suplementacja skóry, jakiej nie zapewni nam żaden inny kosmetyk nakładany na naskórek. Wykorzystujemy tutaj różne koktajle, aby odżywić, ujędrnić, nawilżyć skórę. Niezależnie od składu preparatu, już same iniekcje powodują, że fibroblasty zaczynają produkować nowy kolagen. Dzięki temu skóra zostaje ujędrniona, drobne zmarszczki zostają wygładzone. Samo nakłuwanie trwa około 20 minut, natomiast nie zaczynamy i nie kończymy zabiegu tylko iniekcjami. Zaczynamy od diagnozy skóry w celu wykluczenia przeciwwskazań oraz dobrania odpowiedniego preparatu. Następnie przechodzimy do demakijażu, peelingu, a następnie przechodzimy do części właściwej, czyli samych nakłuć. Na koniec nakładamy maskę i krem z witaminą C i arniką w celu złagodzenia zaczerwienień. Całość trwa około 1 godzinę, natomiast może się wydłużyć do 1,5 godziny, jeżeli mezoterapii poddamy jeszcze szyję i dekolt. Mitem jest bolesność zabiegu, której najczęściej kobiety się obawiają, jednak po zabiegu są zadowolone, skóra wygląda dobrze. Zabieg mezoterapii polecamy osobom z skórą odwodnioną, suchą, z zmarszczkami mimicznymi czy głębszymi, kiedy jest utrata jędrności, elastyczności skóry. Większość klientek wykonuje ten zabieg na twarz, jednak możemy wykonać mezoterapię na twarz, szyję, dekolt oraz na skórę głowy oraz na ciało. Pacjent nie powinien korzystać z sauny, basenu oraz wykonywać makijażu do 24 godzin po zabiegu, natomiast do 7 dni po zabiegu nie powinien korzystać z kąpieli słonecznych, solarium, z masaży oraz białej kosmetyki. Mezoterapię polecamy w każdym wieku, w zależności od problemu, z jakim boryka się dana pacjentka. Jeżeli są to ubytki wody w skórze, można zacząć już w wieku 25 lat, kiedy chcemy zadziałać przeciwstarzeniowo, przeciwzmarszczkowo około 30 roku życia.